Największe błędy, które popełnia każdy początkujący kierowca Ubera i Bolta, więc nie rozpoczynaj pracy na tych aplikacjach, zanim nie obejrzysz tego wideo. Największy błąd właściwie, jaki ja popełniłem, był przy wyborze samochodu, a dokładniej wybrałem auto oklejone złą naklejką. To znaczy, jeżeli przychodzimy do partnera, to oni mają oklejone auta Uberem lub Boltem lub FreeNowem. Nie wiem, kto jeździ na FreeNow, ja akurat nie. No i mój partner akurat miał taką sytuację, że zostały mu tylko auta oklejone Uberem, więc powiedziałem, okej, no może być. Natomiast później się okazało, że ja na Uberze jeździłem bardzo mało i główną część kursów robiłem na Bolcie. Działa to tak, że jeżeli macie auto oklejone Uberem i na Uberze zrobicie sto dwieście przejazdów w tygodniu, no to wtedy Uber płaci partnerowi jakąś pewnie dużą prowizję, a oni płacą wam część tej prowizji, więc macie jakby taką zniżkę na samochód. Natomiast problem pojawia się wtedy, gdy tak jak ja, jeździcie główną część na Bolcie, a auto macie oklejone Uberem, więc nie dostajecie bonusów. Mój problem był akurat taki, że mój partner akurat nie miał dostępnych aut oklejonych Boltem i było to trochę niezręcznie, bo mi się nie chciało zmieniać, więc właściwie ominąłem bonus, który mógłby być, więc trochę słabo. Gdybym teraz zaczynał, zapytałbym od razu partnera o to, czy mają auta oklejone Boltem i czy jeżeli podpiszę z nimi umowę, dostanę auto oklejone Boltem. Mała rzecz, a może mieć duże znaczenie. To wideo jest skierowane dla początkujących, więc te rady, te błędy mogą się wydawać dla niektórych oczywiste i trywialne i w ogóle co za bzdura, dla tych, którzy jeździli już trochę, mają doświadczenie. Natomiast jeżeli ktoś zaczyna, te rzeczy nie są oczywiste, jest dużo czynników, łatwo je przeoczyć i jest wiele, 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 wiele małych trików, małych rzeczy, o których się nie pomyśli i tak dalej. Ja zrobiłem poradnik, który opowiada o całym systemie maksymalizacji zarobków na Uberze i Bolcie i mam tam wiele trików, wiele spostrzeżeń, wiele moich pomysłów, wiele moich testów, wiele moich strategii, ale do tego kursu jest dołączony także kurs jak zacząć, więc to jest kurs dla tych, którzy jeżdżą już jakiś czas, mają doświadczenie, ale nie są zbyt zadowoleni z tego, ile zarabiają, chcieliby zarabiać więcej, szukają trików, szukają strategii, nie wiedzą, jak działa algorytm, chcą poprawić swoje wyniki zarobkowe, ale jest także moduł jak rozpocząć krok po kroku, ze szczegółami od tego, jak wybrać partnera, jak wybrać samochód, jak podpisać umowę, na co zwrócić uwagę. I ten poradnik ma po pierwsze zaoszczędzić czas, zaoszczędzić popełnianie między innymi tych właśnie błędów, ale później ma zmaksymalizować wasz czas, żebyście mogli zarabiać więcej przy mniejszej ilości czasu pracy. Także jeżeli kogoś to interesuje, link jest w opisie. Ja sam osobiście chciałbym mieć taki poradnik na start, bo zaoszczędziłby mi czas na testowanie tych różnych strategii, co działa, co nie działa, zaoszczędziłby mi nerwy i zaoszczędziłby mi te błędy, które popełniłem. A dodatkowo miałbym już sprawdzony system, który może mi zmaksymalizować i powiększyć kasę. Więc dajcie sobie szansę, jest trzydzieści dni na zwrot kasy, jeżeli wam się nie spodoba, więc jest zero ryzyka. Pozdro. Kolejnym błędem, który ja popełniłem, to jest jazda na słabszym aucie. Jak ja przychodziłem do partnera, to miałem do wyboru albo Skodę Fabię, albo Toyotę Corollę. I sobie pomyślałem, hmm, ta Corolla za tam siedemset czy dziewięćset złotych jest za droga, czy ja w ogóle wyrobię tyle kasy? Więc nie chciałem ryzykować, stwierdziłem, że słabsze auto za mniejszą cenę bardziej mi się będzie opłacać, bo zaoszczędzę więcej. Natomiast według mnie to jest akurat bzdura. Jeżeli wynajmujemy auto od partnera, to warto zainwestować nawet za te dwie stówy więcej, warto zainwestować w to lepsze auto, bo po pierwsze hybryda mniej pali. Akurat w moim przypadku Fabia a Corolla pali połowę mniej. Ludzie pisali, że niektóre auta palą jeden do jeden. Okej, może tak jest, ale ogólnie hybrydy są bardziej ekonomiczne, o wiele wygodniej jeździ się na automacie. Jeżeli jeździmy w korkach, jeżeli jeździmy dużo, czterdzieści godzin w tygodniu albo nawet sześćdziesiąt godzin w tygodniu, no to automat psychicznie daje dużą ulgę, a dodatkowo Corolla wchodzi w segment premium, czyli będziemy dostawać także przejazdy premium, które są wysoko opłacalne. Dodatkowo jak klient wsiada do takiej Corolli w porównaniu do Skody Fabii, to czuje się trochę lepiej i jest bardziej skłonny do tego, żeby zostawić napiwek, bo ta podróż jest o wiele przyjemniejsza. Więc wszystko ma znaczenie. I teraz jak ja bym zaczynał, to wziąłbym od razu to lepsze auto, mimo że jest droższe, bo opłaca się, po prostu się opłaca. Kolejnym błędem jest to, że jak ktoś zżyga nam się w samochodzie, no to początkująca osoba stwierdziłaby, że to jest najgorszy w ogóle scenariusz, jaki się może wydarzyć. No i fakt, to jest nieprzyjemna sytuacja, no bo mamy zażygane auto. Ale po pierwsze, możemy zgłosić to do supportu Bolta i Ubera i oni wtedy na podstawie zdjęć z-, powinni zwrócić nam kasę, to jest około stówy. Natomiast jeśli ktoś ma jaja, to można postawić pasażera w dosyć trudnej sytuacji, bo na oknie macie taki cennik taksi i tam sprzątanie samochodu przez pasażera to jest pięćset złotych. Więc można postawić pasażera w takiej sytuacji, że jeżeli nie zapłaci teraz czterysta, trzysta złotych, to wzywamy policję, on będzie musiał zapłacić według tego cennika, może zapłaci jeszcze mandat. Więc jeżeli ktoś ma jaja, może postawić pasażera w takiej sytuacji i zarobić dodatkowy hajs, co też nie jest oczywiste. Więc to jest taki błąd, który początkująca osoba w pierwszym dniu swojej pracy, w pierwszy piątek w nocy, myślę, że mogłaby się nie zorientować, że coś takiego jest. Kolejnym błędem jest to, że nastawiamy się na współpracę z partnerem długoterminową. Wiele osób pisało, że wynajmowanie auta od partnera jest bardzo drogie, że się nie opłaca, że jest powyżej cen rynkowych, że oczywiście, że bardziej się opłaca leasing, albo wynajem długoterminowy, albo kupno własnego samochodu, nawet gruchota. Oczywiście, że tak. Natomiast jeżeli przychodzi nowa osoba do pracy, nie ma własnego samochodu, nie wie w ogóle, jak się pracuje na Uberze i Bolcie, nie wie, ile da się zrobić, nie wie, jak w praktyce wygląda ta praca, no to wiadomo, że nie weźmie leasingu w ciemno. Musi najpierw przetestować. Więc partner jest bardzo dobry na start, bo wypowiedzenie takiej umowy z partnerem to jest zwykle tydzień. Natomiast powinno podejść się z takim nastawieniem, że jeżeli robota będzie ok, będziemy zadowoleni z tego, ile zarabiamy na godzinę, jeżeli jesteśmy zadowoleni z tego, jak w ogóle się pracuje, to nastawiamy się już od początku, że weźmiemy leasing lub weźmiemy wynajem długoterminowy lub kupimy własny samochód, bo współpraca z partnerem po kilku miesiącach no nie opłaca się, bo wynajem tego auta to jest od sześciuset do tysiąca złotych tygodniowo, czyli dwa tysiące, trzy tysiące, trzy i pół tysiąca miesięcznie. Za dużo, dlatego trzeba się już na to nastawiać od początku. Kolejny błąd, który ja prawie popełniłem, jest to, że nie chciałem wyrobić bonusu startowego na Uberze. W moim mieście był taki bonus od Ubera na start, tam w pierwszym miesiącu czy w pierwszych dwóch miesiącach, że trzeba było przejeździć jakąś określoną ilość kursu i było gwarantowane, to było chyba cztery tysiące złotych netto od Ubera.
I to mi się wydawało, że to jest coś takiego, okej, ale to przecież ja nie chcę jeździć właściwie na Uberze, Bolt wydaje mi się lepszy, ja wolę jeździć na Bolcie, więc może odpuszczę ten bonus, w dupie z tym. I jeżeli bym tego nie zrobił, to byłbym mocno do tyłu, bo jednak ta gwarantowana kwota od Ubera była o wiele wyższa niż to, niż bym wyjeździł na Uberze. Według mnie jeździ się o wiele gorzej, to opłacało mi się zrobić ten bonus, bo po prostu więcej zarobiłem. Moim kolejnym błędem, który testowałem przez jakiś czas i bałem się w ogóle to robić i nie wiedziałem do końca, jak to zrobić z tymi dwiema aplikacjami. Niektórzy jeżdżą na trzech aplikacjach, okej. Bałem się to zrobić, bo miałem takie poczucie, że to byłoby nie fair, że jeżeli mam już jakieś zlecenie zaakceptowane na Uberze, a wpadnie mi drugie na Bolcie, to będę musiał to anulować. Poza tym jest bardzo dużo powiadomień naraz i to było bardzo chaotyczne, więc, więc proponuję dwie opcje. Opcja numer jeden, której ja nie zrobiłem, to są dwa telefony. Na jednej macie Ubera, na drugiej macie Bolta. Ja tego nie robiłem, ale w moim systemie ja jeździłem akurat tak, że jeździłem dziewięćdziesiąt procent przejazdów na Bolcie, czyli miałem odpalonego Bolta cały czas, cały czas, cały czas, ale Uber, z racji tego, że według mnie jest słaby, proponuje słabe przejazdy, jest dużo takich bzdurnych przejazdów, które są proponowane, które, których ja nie mam zamiaru brać, to Uber miałem ustawiony tylko na przejazdy premium. Czyli dziewięćdziesiąt procent przejazdów Bolt, wszystkie te gówna po dwanaście złotych, po, po piętnaście złotych, bla, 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 ale raz na jakiś czas wpadał kurs z Ubera, który był na segmencie premium, czyli tam to było tak, jakby był mnożnik razy półtora albo razy dwa. Czyli te przejazdy mega się opłacały. Czyli nawet jak miałem już zaakceptowany kurs na Bolcie i dostawałem o wiele lepszy kurs na Uberze, no to wtedy wywalałem ten kurs z Bolta, mimo że wtedy dostajecie minus do waszej, do waszej oceny kierowcy. Na to też trzeba uważać. Ja na początku bardzo, bardzo, bardzo o to dbałem, bo myślałem, że sto procent jakby tej oceny kierowcy to jest bardzo ważne. Później zauważyłem, że to aż tak naprawdę nie ma znaczenia, czy mamy te dziewięćdziesiąt dwa procent czy sto procent, więc jakby ten od dziewięćdziesięciu do stu procent musi zostać zachowany, żeby algorytm to widział, że jesteście porządnymi kierowcami. Natomiast można sobie pozwolić na, na jakieś tam błędy, jeżeli to ma się nam opłacić, żeby zdobywać lepsze kursy. Więc kolejna rzecz to jest właśnie ten strach przed anulowaniem kursu. Początkująca osoba boi się to zrobić, no bo ma takie poczucie winy, że no ktoś tam czeka, ja sobie anuluję. Ja miałem też kilka razy taką sytuację, że jechałem już z klientem, dojeżdżaliśmy już prawie na miejsce, były tam jeszcze dwie minuty i wtedy wpada zlecenie z Ubera, na przykład za stówę. No i macie coś takiego na początku, że no może nie powinienem tego akceptować, bo mam jeszcze chwilę dojazdu, może ktoś się zdenerwuje. W dupie. W dupie z tym. Nabierzecie takiej pewności po czasie. Jak ktoś chwilę dłużej poczeka, to nic się nie stanie. W najgorszym wypadku anulują ten przejazd, no i co? I dostaniecie jakiś tam minusowy punkt. Nieważne. To jest taka mała rzecz, ale ona nie ma dużego znaczenia w dłuższym rzucie. Kolejnym błędem, który ja popełniłem, było to, że jak przyszedłem do partnera i wynajmowałem swoje pierwsze auto, to nie <laughs> zrobiłem zdjęć tego samochodu.
Akurat nie miałem później z tego nieprzyjemnej sytuacji, ale później sobie pomyślałem, że wiecie, jak to jest. Zwracacie później auto po kilku miesiącach i chłop wam mówi, ale tu jest taka rysa, albo tutaj jest brudne siedzenie. Nie jesteście w stanie tego sprawdzić, bo nie macie własnych zdjęć. Wy tego nie obtarliście, oni twierdzą, że wy, więc początkująca osoba, która przychodzi na odbiór samochodu, niech zrobi dokładnie każdy centymetr auta, niech zrobi zdjęcie, żeby w razie nieprzyjemnych sytuacji można się było podeprzeć tymi zdjęciami. Kolejnym błędem, który ja popełniłem, było to, że mój pierwszy dzień i mój pierwszy przejazd były mega, mega stresujące, bo po prostu nie wiedziałem, jak to się robi. Po pierwsze, mimo że nie mam żadnego problemu w kontaktach z ludźmi, to jednak te moje pierwsze przejazdy były mega niezręczne, bo nie wiedziałem dokładnie, jak się zachować. Zapomniałem w ogóle o tym, że, że trzeba włączyć muzykę, że to by było... Bo pomyślałem sobie, że jak będę jechał bez muzyki, to lepiej się skupię na trasie, ale ostatecznie wyszło tak, że jechałem bez muzyki i czułem się bardzo, zbyt, zbyt bardzo myślałem o tych pasażerach, że im jest niezręcznie, że ja jestem niezręczny, że jest cisza, że jest dziwnie. Nie wiedziałem dokładnie, co powiedzieć, czy ja powinienem zagadywać, czy czekać, aż oni zagadują, bo jest taki mem o tych kierowcach, którzy zagadują, że to jest mega nieprzyjemne. Dlatego, żeby nie popełnić tego samego błędu, przed pierwszym przejazdem weźcie sobie waszego kolegę. Pojedźcie z nim na jakieś zadupie. Niech on odpali aplikację. Wy będziecie jedyną osobą w okręgu, więc Uber zaproponuje wam. To jest taka podpowiedź, jak działa algorytm. Uber zaproponuje wam. Przejedziecie się z nim raz na Bolcie, raz na Uberze. Zobaczycie, jak to jest, zobaczycie dokładnie, jak działa aplikacja, gdzie się klika akceptuj, gdzie się klika, co i jak, jak to wygląda podczas trasy, żebyście sobie to mogli przetestować na sucho, bez stresu. I później, po takich dwóch przejazdach na dwóch aplikacjach, już będziecie wiedzieli i będzie wam łatwiej w pierwszym niezręcznym przejeździe z prawdziwym pasażerem. Kolejnym błędem, który ja popełniłem na początku, było to, że bałem się brać gotówkowych przejazdów. Bo pomyślałem sobie, nie, gotówka, to od razu będą mnie chcieli oszukać, ktoś od razu wyjdzie, zapomni zapłacić, bla, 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 ja nie będę miał jak wydać. Bzdura, bo gotówkowe przejazdy dają najwięcej napiwków. Bo jeżeli ktoś płaci kartą, to ma już zapłacone i nie myśli o napiwkach, ale jeżeli ktoś na koniec przejazdu ma zapłacić gotówką, to nawet z tego, że nie chce mu się czekać na wydanie gotówki, to dołoży te dwa złote, trzy złote, nieważne. Ludzie zostawiają gotówką napiwki, czego nie robią tak często za pomocą karty. Więc zanim wyjedziecie na pierwszy przejazd, wypłaćcie sobie stówę z bankomatu, miejcie pięćdziesiąt złotych w drobniakach i miejcie pięćdziesiąt złotych albo sto złotych nawet w dychach i w dwudziestkach i będziecie mogli na luzie sobie wydawać. Możecie też mieć stówę i pięćdziesiątkę, jakby ktoś wam zapłaci dwusetką, jesteście przygotowani. I akurat te przejazdy gotówkowe mogą być waszym największym zwrotem waszej inwestycji, bo do każdego takiego przejazdu możecie sobie doliczyć, no powiedzmy, że tą złotówkę, dwa złote, trzy złote, wiadomo, że to zależy, ale ludzie zostawiają te napiwki, więc przejazdy gotówkowe bardzo się opłacają. I ludzie płacą. Mi się nie zdarzyło, żeby ktoś mi nie zapłacił. I jest jeszcze nawet taki przyjemny moment, że, to, że ludzie będą wam płacić i wy możecie powiedzieć, przepraszam, ale trzeba jeszcze zapłacić.
Ogólnie wszyscy o tym pamiętają i w ogóle nie ma z tym problemu, więc trzeba jeździć na gotówkowych przejazdach. Kolejnym błędem, który ja popełniłem, było to, że nie wiedziałem dokładnie, ile napiwków dostaję. Chodziło mi o napiwki gotówkowe, bo nie miałem dokładnie policzonej kasy, bo jak sobie wypłacicie jakąś tam sumę, macie te groszaki, te monety w aucie, macie te dychy dwudziestki, to wam się wala, tu trochę wydacie na zakupy, tu na paliwo, tu na to, tu, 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 na myjnie, bla, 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 to nagle wam się to gubi. I nie wiecie, ile mieliście na początku tygodnia, nie wiecie, ile macie na koniec tygodnia dokładnie. I później przy waszym rozliczeniu miesięcznym czy tygodniowym już nie wiecie, czy dostaliście pięćdziesiąt złotych na piwku, sto, dwieście, trzysta, a to ma przecież duże znaczenie. To jest właśnie coś, co powinno być bardzo mocno liczone, bo jest różnica między jeżdżeniem cały tydzień i dostaniem pięćdziesięciu złotych na piwku, a pięciuset złotych na piwku. Jeżeli tego nie policzycie, to nie będziecie dokładnie wiedzieli, ile to było, więc nie będziecie dokładnie wiedzieli, ile zarabiacie na godzinę. I ja tego na początku nie liczyłem i później się zastanawiałem, no szkoda, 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 że tego nie liczyłem od początku, bo wiedziałbym o wiele dokładniej, ile zarabiam na godzinę. Kolejnym błędem, który akurat ja nie popełniłem, bo <laughs> zczaiłem się, że coś jest nie tak, to są czasem skamerzy. Scam na Uberze wygląda tak, że ktoś wam zamawia przejazd, ok, i pisze do was. Yy, daj znać, jak będziesz na miejscu. No dobra, podjeżdżacie na miejsce, piszecie, jestem na miejscu i chłop wam odpisuje, weź tam jeszcze podejść do Żabki, coś mi kupisz, a ja ci dam napiwek. I wy piszecie, ok, może to, to jest dodatkowy zarobek, ok, co mam ci kupić? I on mówi, kup mi kartę do Steama, albo kartę do Amazona, albo coś, jakieś doładowanie i ja do, dołożę ci pięćdziesiąt złotych w gotówce. I wy wtedy macie takie, okej. Scam polega na tym, że to robią ludzie z Indii, z innych krajów i tak dalej. Oni się łączą przez V P N i zamawiają takie przejazdy w Polsce. Chcą, żebyście kupili tego Amazona, czy tego Steama, czy, czy coś za kilkaset złotych. Obiecują wam napiwek. Wy wtedy macie podjechać do hotelu, żeby im to przynieść. Natomiast oni wam piszą, żebyście wysłali paragon. Tylko że kupiliście to, żeby oni wiedzieli, że na pewno to jest kupione. A okazuje się, że na tym paragonie, nawet jak zasłonicie kod kreskowy, to będzie jakiś tam kod, który można sobie spisać, cyfrowy, i oni na takiej podstawie zeskamowali już tam kilku, kilkudziesięciu, kilkuset kierowców, którzy kupili takie karty do Steama, więc na to trzeba uważać. I prawdopodobnie początkująca osoba nie zczai się, że to jest scam, bo to wygląda nawet naturalnie. Największym błędem jest to, i to jest taka nieznajomość algorytmu, że jeżeli mapa pali się na czerwono w jakimś miejscu, to myślicie sobie, uuu, na czerwono, czyli wysoki popyt, centrum miasta, jadę tam, bo tam są największe kursy, największe przejazdy, najwięcej kasy. Jedziecie tam, przyjeżdżacie tam, gdzie jest czerwone, liczycie na dużo kasy i nic się nie dzieje. Nic wam nie wpada. I myślicie sobie, o co chodzi? Przecież tutaj jest na czerwono, więc ludzie zamawiają. Nie powinno tutaj być o wiele więcej przyjazdów? Teoretycznie tak, ale to jest właśnie wbrew intuicji, że jeżeli jest tam czerwono, to wszyscy kierowcy tam jadą. Więc tam jest największa podaż kierowców. Więc w tym miejscu prawdopodobnie ci z lepszymi statystykami, z lepszym stażem, z lepszymi ocenami będą w kolejce algorytmu przed wami. Więc oni dostaną te zlecenia. Wam zostanie nic albo same ochłapy.
Więc w takiej sytuacji, gdy jakieś miejsce jest na czerwono, prawdopodobnie lepszym byłoby jeździć w innych miejscach. Bo jeżeli centrum miasta ma bardzo dużą podaż i popyt, a ktoś chce zamówić na skraju miasta, a nie ma tam żadnego kierowcy, to wtedy jest dla Was szansa na otrzymanie takiego ekskluzywnego przejazdu, może nawet za ponad stówę, który zwykle nie zostałby Wam zaproponowany, bo algorytm by Was nie chciał, ale z racji tego, że akurat będziecie tam i będziecie najbliżej, to dostaniecie ten przejazd. Więc gdy jest czerwone, niekoniecznie opłaca się tam aż tak bardzo jechać. I to jest coś, co wymaga testów i wymaga sprawdzenia i wymaga doświadczenia. Więc takie rzeczy ja proponuję w moim poradniku, tłumaczę dokładnie, jak to działa, tłumaczę moje testy, tłumaczę moje <laughs> mój research na innych stronach amerykańskich. Sprawdźcie sobie. Kolejnym błędem, i to jest coś, co myślę, że niewielu kierowców robi, jest to, że nie mają czegoś takiego jak cukierki w samochodzie. Dlaczego nie? Czy jeżeli macie cukierki w samochodzie, nie myślicie, że napiwek byłby większy? Oczywiście, że tak. Albo nie mają wydrukowanej swojej własnej historii i naklejonej na przykład na tylne siedzenie, znaczy na, te, na siedzenie z tyłu. I ktoś jak wsiada do samochodu, to może sobie przeczytać waszą krótką historię i tam może być coś śmiesznego. To jest coś takiego, to jest taki mały gest, który może wam zapewnić znowu jakiś napiwek. Nawet te głupie dwa złote, ale doliczcie od tych stu przejazdów tygodniowo do każdego dwa złote i już od razu wam się robi e, dwieście złotych dodatkowo. To są właśnie te małe rzeczy, które mogą wam zapewnić więcej kasy. I jest cały system tego, bo wszystko ma znaczenie. Wszystko. Od algorytmu po napiwki, po psychologię, po oszczędności, po maksymalizację. Cały system. Rozumiecie to? Kolejnym błędem, który ja też popełniłem, jest to, że nie wiedziałem, jakie eventy dzieją się w mieście. I nie wiedziałem, że w czwartek o osiemnastej tutaj jest taki koncert. I nie wiedziałem, że w sobotę o szesnastej jest taki festiwal. I nie wiedziałem. Więc takie eventy, gdzie jeżdżą dużo, gdzie jeździ dużo ludzi i dużo ludzi potrzebuje tam dojechać, to powinny być wasze must have, czyli miejsca, w których musicie być. <clears throat> Kolejnym błędem jest to, i wydaje mi się, że to akurat dużo kierowców popełnia taki błąd, jest to, że kierowca nie zapobiega awanturom. Abym wręcz powiedział, że niektórzy kierowcy są zapalczywi. Już mówiłem o tym, ale są takie kanały na YouTubie, co nagrywają te nieprzyjemne sytuacje z Uberów i Boltów. Mi to się wydaje mega słabe, bo podświadomie te osoby szukają już jakiejś awantury. A kierowca powinien być taki, który wygasza, wygasza. Jest zawsze po stronie klienta, zawsze się śmieje, nie robi problemu. Więc nawet jeżeli wsiądzie osoba pijana, agresywna albo po prostu nieprzyjemna, to nie ma tej iskry od kierowcy, która by go zapaliła. Bo są kierowcy, którzy mówią: wysiadamy, wysiadamy. To jest strasznie chamskie, nigdy tak nie powiedziałem. Kiedyś jechałem z takim gościem i on mi powiedział: oni już tam kurwa zaraz wszyscy, ja ich tam kurwa zabiję zaraz. Jakiś totalny patos, który chciał powyzabijać swoich kolegów. I ja mógłbym powiedzieć: wysiadamy, wysiadamy i byłaby awantura. A ja powiedziałem po prostu: o, a co tam się stało? O, no to naprawdę, no to ma pan naprawdę ostrą sytuację. No co za chuje, co za chuje. Więc zawsze po stronie pasażera. Zawsze z uśmiechem, zawsze ze śmiechem, zawsze z wyrozumiałością. Nawet jeżeli ktoś jest patusem, to też jest człowiekiem i <laughs> można stanąć po jego stronie. I przejazd był bardzo miły. Przejazd był bardzo miły. Kolejną rzeczą jest to, że początkujący kierowca nie pomyśli, że można napisać do supportu Bolta. I nawet trzeba się z nimi wykłócić czasem o jakiejś rzeczy. I ja na przykład byłem w takiej sytuacji, że był jakiś tam bonus w piątek do godziny dwudziestej czwartej i akurat miałem wykonać dziesięć przejazdów, a wykonałem dziewięć i ten dziesiąty zrobiłem po dwudziestej czwartej i sobie pomyślałem, no trudno, nie wyrobiłem, bla, bla, bla. Ale jak napiszę się do supportu dwadzieścia cztery godziny później, to trzeba zrobić. Po dwudziestu czterech godzinach piszecie do supportu, sorry, byłem w takiej sytuacji, starałem się, bla, bla, bla.
to oni ręcznie mogą wam to zaakceptować. Kiedyś miałem taką sytuację, że odbierałem pasażerów z lotniska i przejazd, który miał trwać piętnaście minut, trwał dwie godziny. Z racji tego, że tir się rozwalił na drodze i musiałem objechać całe miasto dookoła. I przejazd dosłownie trwał dwie godziny. I napisałem do supportu Bolta, ej, mój przejazd trwał dwie godziny, jakby dajcie mi jakiś, jakąś rekompensatę, bo to nie moja wina. I Bolt mi odpisał, sorry, ale to nie nasza wina i nic nie dostaniesz z powrotem. I dostałem trzydzieści złotych za ten przejazd. Więc mógłbym stwierdzić, okej, no trudno. Ale napisałem jeszcze raz i wytłumaczyłem sytuację, że ten przejazd był oszukany i że Bolt nie uwzględnił tego, bla, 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 czy to już było po wypadku, a Bolt nie uwzględnił, nie zaproponował. Więc jakoś to pisałem i faktycznie po kłótni z nimi na supporcie dostałem chyba sto dwadzieścia złotych rekompensaty, więc super, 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 byłem super zadowolony. Więc to i tak było powyżej jakby tej godzinowej stawki, bo dostałem trzydzieści złotych plus sto dwadzieścia godzin rekompensa-, sto dwadzieścia złotych rekompensaty za dwie godziny pracy, czyli sto pięćdziesiąt złotych za dwie godziny, czyli siedemdziesiąt pięć złotych netto. No to wydaje mi się, że to jest dobra stawka. Więc każdą sytuację, nawet, nawet jakieś drobne rzeczy zgłaszałbym na support i kłóciłbym się z nimi, bo jest duże prawdopodobieństwo, że oni zgodzą się. Bo tam pracują normalni ludzie, normalne osoby, normalne dziewczyny, które muszą odpisywać i to one decydują, czy ktoś dostaje zwrot, czy nie. Więc piszcie do nich. To tyle. To były najpopularniejsze błędy, które ja popełniłem albo które prawie popełniłem. Jest jeszcze więcej małych rzeczy, o których początkujący kierowca nie ma pojęcia i ja zrobiłem dużo testów, dużo researchu. Wszystko to zebrałem w poradniku, maksymalizacja zarobków, plus dla początkujących jest cały segment jak zacząć, więc sprawdźcie sobie to. Jest trzydzieści dni na zwrot kasy, jeżeli produkt by wam się nie spodobał, więc nie macie żadnego ryzyka. A jeżeli podobało wam się to wideo, to spodoba wam się również też to. Wkładam w nie dużo pracy, staram się robić research, staram się, żeby było merytorycznie i żeby, żebym mówił o tych rzeczach, o których nikt inny nie mówi, więc polecam serdecznie. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć. No i pięknie.